Takiego święta Krosno Odrzańskie jeszcze nie widziało. Rybobranie ma szansę stać się jedną z wizytówek regionu. Trwają prace nad szczegółami święta, które po raz pierwszy jest tematyczne. Rybobranie potrwa od soboty czternastego czerwca do niedzieli dwudziestego drugiego czerwca. Pierwsze kilka dni związane będzie z turniejami sportowymi, pokazami, plenerami malarskimi. Nagłe i oczekiwane przyspieszenie nastąpi w piątek dwudziestego czerwca. Wówczas klucze do miasta trafią w ręce wodnika, a stanie się to tuż po paradzie rybobraniowej.
Ona nabiera już kształtu, pomagają nam w tym oczywiście dyrektorzy szkół i przedszkoli. Od miesiąca maja ruszamy, tak to można powiedzieć, z pracami nad tą Paradą Młodych i myślę, że w ten czas poznamy już szczegóły. Natomiast dodatkową, dodatkowym wydarzeniem, o którym mówiliśmy wcześniej, ale nie mieliśmy jeszcze dokładnych informacji, to jest widowisko plenerowe.
Będzie maraton filmowy, koncerty zespołów młodzieżowych, dla amatorów czterech kółek przygotowany zostanie symulator poślizgu. Wieczorem odbędą się koncerty.
Piątek to jest Dzień Młodych i tutaj z główną gwiazdą oczywiście zespół Kombi. W sobotę elektryczne gitary, mnóstwo imprez towarzyszących, oczywiście pan Makłowicz, pan Lewandowski. W niedzielę familijny dzień. Tutaj ten schemat praktycznie jest w tej chwili dopracowywany do końca, pozostały jeszcze nam dosłownie drobiazgi.
Niedziela będzie dniem rodzinnym. Wśród zaplanowanych atrakcji dla całych familii jest między innymi Festiwal Sztuki Ulicznej.
Mamy już dużo zgłoszeń artystów. Część wykonawców będzie z roku ubiegłego, ale mamy również zupełnie nowych. Zapowiada się ten festiwal również wielogodzinny. Dominują plastycy, muzycy, jak sztuka uliczna to oczywiście akrobaci, klauni, graficiarze i wielu, wielu jeszcze innych wykonawców, w tym również stoisko, stoiska w zasadzie rzemieślnikami, którzy preferują rękodzieło, na przykład też ludowe.
Dla gości oprócz koncertów przygotowano mnóstwo atrakcji, a jedną z nich ma być loteria promocyjna, w której główną nagrodą będzie samochód osobowy.
Na ziemi lubuskiej takich loterii samochodowych było dosłownie kilka i to powinni, my startujemy z taką loterią, bo twierdzimy, że jest to niebywała atrakcja dodatkowa. Mam nadzieję, że przyciągnie do Krosna wielu osób, które chcą na przykład za los, bo tyle będzie kosztował dziesięć złotych, po prostu wygrać samochód o wartości ponad czterdzieści tysięcy złotych.
Trwa postępowanie, które ma dać odpowiedź, jakiej marki będzie to auto. Wiadomo już, że losy będą kosztować dziesięć złotych, do nabycia między innymi w internecie.
Samochód będzie prezentowany od Podczas tych trzech dni, czyli piątek, sobota, niedziela, będzie można zasięgnąć opinię fachowca odnośnie parametrów tego samochodu. No przejechać się nie będzie można, bo niestety, ale, ale będzie, mam nadzieję, to sporo atrakcja dla, dla uczestników naszego rybobrania.
Oprócz samochodu nagrodami pocieszenia będą tablety oraz telewizor. Podczas losowania prawidłowego przebiegu finału loterii dopilnuje specjalna komisja nadzoru. Tegoroczne rybobranie ma przyciągnąć do miasta także turystów i mieszkańców całego województwa.
Naszym celem jest to, by impreza o nazwie Rybobranie stała się hitem województwa lubuskiego. Cała rzesza atrakcji, które przygotowujemy, ma do nas ściągnąć setki, a nawet tysiące gości, turystów, którzy spędzą u nas miło czas, poznają walory turystyczne i rekreacyjne gminy, a dzięki temu też z pewnością chętnie do nas powrócą, czy to na kolejną edycję rybobrania, czy to na wakacje, czy to by spędzić weekend, czy popłynąć statkiem Zefir. Także z pewnością ta impreza będzie takim magnesem dla Lubuszan, no ale nie tylko Lubuszan.
Według wstępnych założeń przez miasto i okolice w tych dniach przewinie się kilka tysięcy osób.